Zwiedzimy całą Polskę razem.
Cześć wszystkim, jednak dzisiaj nie jadę na VR, tylko do Biedronki po zakupy taty, to mam koszyk, żeby schować rzeczy, to mam po króliku. Sprzątaliśmy i właśnie dzisiaj idę do Biedronki i zaraz to też dogram. Jestem na zakupach i kupiłam wszystko. Tu są rzeczy taty, rzeczy moje, więc idę. Wróciłam już ze sklepu i chciałam wam pokazać, co ja sobie kupiłam, tak sobie. Kupiłam sobie za 14 zł tam z groszem, ale to w Biedronce. Pinksy. Takie. One świecą w ciemności, serio świecą, czekajcie. To zaraz wytnę, no bo to nie widać tego w ciemności. Przynajmniej u mnie nie było widać. I no, ale one serio świecą, bo przed chwilą jak tam trochę potrzymałam przy lampie i potem przyłożyłam tak do ciemności, ciemności, no to było widać, że świecą. Teraz to nie kupiłam, ale po prostu mama mi dała taki bidon. To on tutaj wszędzie, tutaj wszędzie można wlewać, to się wszędzie wlewa. I taki możesz tak trzymać. A ja też wykminiłam, że można tak. Na przykład jak biegniesz sobie, no to biegniesz, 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 biegniesz. Jak chcesz się napić, to po prostu zatrzymujesz się, otwierasz sobie tu dziubek, pijesz i jest patent. Jest patenciara. I przy okazji jeszcze sobie piję koktajl, mama zrobiła. Dobry jest, ale po prostu ja po prostu zbytnio nie lubię owoców, takich kawałków, ale jest dobry. To jem to. Kto też to zawsze jadł, to kto też to lubi jeść, to pisze w komentarzu. Więc no, kocham to jeść. I no, i to tyle. Widzimy się jutro, jutro jak będziemy jechać, to coś postaram się nagrać. I no, i ogólnie to kanał teraz postaram się jakoś reaktywować, że to będę nagrywać więcej niż wcześniej. I no.